Obiecałem to pewnej osobie, że to zrobię.
Aha.
Proszę bardzo. Czekaj. O tu, o tu.
Przecież on się udusi w tej koszulce.
Gdzie tam się zmusi? Dobra, taka legitna.
No. O, teraz
Jest? O! <laughs> Patrzcie, ludzie. Czekaj, czekaj.
to, co się dzieje.
Siniaki.
Siniaki, no. Bił cię?
Wilcze.
<laughs>
Pies ugryzł.
Jest Krzysztof nowy? Proszę bardzo. Zmusiłem, zmusiłem.
Odnowiony.
Odnowiony.
Jak łazienka.
Dzisiaj mamy którego? szesnasty, tak?
A ja nie wiem.
szesnasty?
Chyba. Chyba, no.
No to zapiszcie tę datę.
No właśnie.
Krzysztof zmienił koszulkę.
No.
Trzy miesiące po terminie.
Oj tam, cztery no.
Cztery.
Cztery.